Mój syn mi przypomniał ostatnio, że jeden z naszych chomików zmarł, kiedy spadł razem z kołowrotkiem z górnej części klatki, w której się bawił. Może rzeczywiście tak było. I pomyślałem sobie o tym, że my czasem jesteśmy takimi chomikami na kołowrotku, bo z jednej strony chcemy, mamy nadzieję, albo uczymy się i czytamy, że jesteśmy zbawieni. Z drugiej strony ciągle gdzieś się karaskamy z poczuciem winy, tak jakby nam nie było wybaczone. No ale jeżeli nie jest nam wybaczone, to nie możemy być zbawieni. A jeżeli jesteśmy zbawieni, to jakim cudem bez przebaczenia?
Prawdziwa tożsamość. Osobiste studium biblijne na cały rok.
W Księdze Izajasza w 43 rozdziale 25 wierszu jest napisane: Ja jestem tym, który zmazuje twe przestępstwa ze względu na siebie, a twoich grzechów nie wspomnę.
Mhm.
W wielu miejscach w Starym Testamencie jest napisane, że Bóg robi to ze względu na swoje imię, na siebie, ze względu na to, że tak chciał, że takie było jego pragnienie, jego wola. Nigdy nie mówi, że czasami nawet przypomina, że to nie ze względu na wasze jakieś postępowanie, prawda? Tylko dlatego, że kocham was, że tak pragnę, że chcę tego.
Mhm.
I tutaj to samo. Przebaczenie przebacza, zmazuje winy, mimo tego, że wcześniej tam są tekst o tym, że Izrael zbłądził, że okropnie, źle i strasznie i że co ja mam z wami zrobić, <laughs> to potem zawsze mówi, ale będzie taki dzień, że zmażę wszystkie wasze winy, że będziecie mi synami, a ja będę waszym ojcem, że będzie znowu pięknie i że będzie tak, jak miało być.
Mhm. Mhm. Mi się w tym tekście też bardzo podoba to, że Bóg, Jahwe, tak? Pan zastępów, podkreśla tam dwukrotnie w tym zdaniu. To ja, tak, to ja jestem tym, który wybacza.
Tak, tak, tak.
To nie, to ja zmazuję twoje grzechy, to nie ty masz cokolwiek zrobić w tym kierunku. Ja jestem tym, który wybacza twoje grzechy, który je zmazuje ze względu na mnie, ze względu na to, jaki ja jestem i kim ja jestem. No, to jest super.
No, w Izajaszu 44, następnym rozdziale jest napisane znowu, że starłem ciemny obłok twoich przestępstw, zmazałem jak chmurę twoje grzechy.
Mhm. Mhm.
Zawróć do mnie, bo cię wykupiłem.
Mhm.
Komary. Lato, nie? Z komarami. <laughs> Ale a propos, właśnie tak sobie pomyślałam, że chmura to jest coś takiego, no takiego byle jakiego tak naprawdę.
Mhm. Potrafi się zebrać, ale może być łatwo rozproszona, nie?
Ale łatwo rozproszona, to jest ta para jakaś, tak, jakieś tam coś takiego, co ani nie można tego przestawić jakoś, nie wiadomo jak, ani popchnąć, tylko to jest taka mgła, prawda?
Mhm. Ulotne.
Ulotne. Tak mi się teraz skojarzyło, że dla Boga to wcale nie jest jakimś wielkim czymś, co nas odgradza, tylko już Starto to jest nieważne w ogóle, nie o to chodzi, tak?
Mhm.
Bo chodzi o miłość, chodzi o to, że Bóg jest po prostu naszym Ojcem i chce nas przywrócić do tego, żebyśmy byli tam, no, z Nim.
No właśnie, zobacz, że to wybaczenie grzechów wcale nie jest nawet celem samym w sobie, tak? To nie ma służyć temu, żebyśmy byli święci. On nas traktuje jako świętych i mówi w tym tekście: zawróć do mnie, bo już ci wybaczyłem.
Mhm. Mhm.
Nie bój się tego, tak? Nie chodź głupimi ścieżkami, którymi nie powinieneś chodzić. Chodź do mnie, zawróć do mnie, bo ja już tobie wybaczyłem. Ja, twój Bóg, ja, Jahwe, ja z powodu tego, jaki mam charakter i kim jestem dla ciebie, to ja ci wybaczyłem.
Mhm.
Nie uciekaj, wróć do mnie.
No to jest ciekawe też, że to zostało napisane, te słowa wszystkie, nie wiem, Księga Izajasza czy jakieś nawet Malachiasza, zostały napisane dużo przed narodzeniem Jezusa, prawda?
Setki lat, tak.
I <clears throat> on już wtedy, Pan Bóg, pisał do Izraela, do swojego ludu, że już ci wybaczyłem, że starłem, że już to się stało.
Mhm.
To mi się też kojarzy z Jozłem, tak jak miał wprowadzić swoich ludzi do ziemi obiecanej, no to Pan Bóg powiedział, że już dałem wam tę ziemię, że już to wszystko zrobiłem, tak?
Mhm.
I to samo z przebaczeniem, nie?
Mhm.
To taka myśl, nie?
Mhm. Paweł w liście do Kolosan w drugim rozdziale mówi o tym, że Ojciec, Bóg, Chrystus ożywił nas, darując wszystkie upadki i wymazał list dłużny, przybił go, unieważnił go, przybił go do krzyża, czyli dokonał zapłaty za te nasze przewinienia, czyli to, co było wymagane z powodu tego, co zrobiliśmy, co my zrobiliśmy, On za to zapłacił.
Aha. Mm.
I to się bardzo wiąże z tą kwestią pewności zbawienia, wydaje mi się, dlatego że my nauczyliśmy się funkcjonować w naszym chrześcijaństwie w taki sposób, że musimy pokutować, co jest prawdą, ja się z tym zgadzam. Człowiek bez pokuty nie jest w stanie przyjść do Boga i nie jest w stanie przyjąć tego, co Bóg dla niego ma. Ale to nie my musimy odpracować te nasze winy i ten nasz grzech i te lata, które chodziliśmy bez Boga i w ogóle często bez jakiegokolwiek namysłu nad Jego miłością, tak? Bez świadomości tego, kim On jest i kim my jesteśmy w Nim. Ale pewność zbawienia nie pochodzi z tego, że my się do czegoś dogrzebiemy i że my to odnajdziemy na nowo, tylko ona pochodzi z tego, że On zrobił to, co było do zrobienia w związku z naszymi błędami, w związku z naszym grzechem.
Mhm.
Czyli poszedł, wziął tą listę dłużną, o której Paweł pisze w liście do Kolosan, zapłacił za to, przybił to do krzyża, czyli krzyżem
Mhm.
Dokonał zapłaty, a nie dopiero my musimy coś odkupić.
Mhm. Mhm. No właśnie, to mi się trochę wiąże, tak myślę o tym, że czasami ludzie myślą, że wybaczone im zostało to, co przeszłe, nie wiem, do chrztu na przykład, ochrzcił się, cała przeszłość mu wybaczona jest.
No tak.
I to faktycznie jest kamień z serca, tak? No bo człowiek się fajnie czuje, nie? Zresztą właśnie czasami jest tak też, że chrześcijanie się, że tak powiem, z domów chrześcijańskich wracają jakoś tam do Boga, chcą z nim spędzić życie. Wtedy tak sobie myślę o tej przeszłości, że może nie była taka straszna, nie? Jest mniej do przebaczenia. Ho. No właśnie. I się trochę <clears throat> A później zaczynam robić różne rzeczy i sobie myślę, no dobra, tylko że tak właśnie sobie myślę, że to w ogóle nie ten kierunek, no bo co to znaczy, że jakieś...
A później zacznę robić jakieś głupoty, nie?
To w ogóle nie ta bajka, nie? No i tak sobie chciałabym przeczytać Rzymian, 4 rozdział 5-8, bo to jest też tekst, który czytaliśmy w tym tygodniu. Kto jednak nie pracuje, lecz wierzy temu, który usprawiedliwia bezbożnego, temu wiarę uznaje się za sprawiedliwość. Tak też Dawid opisuje szczęście człowieka, któremu Bóg przypisuje sprawiedliwość niezależnie od uczynków.
Mhm.
Szczęśliwi ci, którym przebaczono nieprawości, których grzechy zakryto. Szczęśliwy człowiek, któremu Pan nie przypisze grzechu w czasie przyszłym.
Mhm.
Czy to szczęście ma być udziałem tylko obrzezanych? Co z nieobrzezanymi? Przyjrzyjmy się temu. Kiedy czytamy, że wiarę uznano Abrahamowi za sprawiedliwość, to pojawia się pytanie, w jakich okolicznościach się to dokonało. Czy był on wówczas obrzezany, czy nie? Nie, otóż nie był obrzezany. Był nieobrzezany. Znak obrzezania otrzymał jako pieczęć usprawiedliwiającej wiary. Tej wiary, którą miał przed obrzezaniem. W ten sposób stał się ojcem wszystkich wierzących, nieobrzezanych, aby im również wiarę uznano za sprawiedliwość.
Mhm.
Wiara za sprawiedliwość, nie? To jest zupełnie przeniesienie w inną jakby rzeczywistość, tak?
No właśnie.
Nie tego, że liczenia grzechów, czy patrzenia, czy ja grzeszę teraz, czy ja teraz nie grzeszę, tylko po prostu w świat wiary jakby, tak?
Mhm.
Świat tego, że zawierzyłeś i jesteś usprawiedliwiony i jesteś w innej rzeczywistości, żyjesz życiem duchowym, żyjesz zupełnie nie patrząc na to, co Bóg już starł jako obłok.
Mhm. Jezus podczas ostatniej wieczerzy, nie? Gdy podawał uczniom kielich z winem, mówił, że to jest krew, która jest za wasze przewinienia przelana, jako zapłata. I Paweł też o tym w pierwszym rozdziale listu do Efezjan pisze, bo mówi, że w Chrystusie, w umiłowanym, w tym namaszczonym, który staje się naszą rzeczywistością, bo pierwszy rozdział listu do Efezjan to jest wielki taki pasaż, w którym Paweł mówi o tym, co mamy w Chrystusie i kim jesteśmy w Chrystusie i co jest naszym udziałem.
Mhm. Mhm.
I on mówi, że w Nim mamy odkupienie, ale skąd się to odkupienie wzięło? Znowu podkreśla dokładnie to, o czym mówił Jezus, że mamy w Nim odkupienie przez Jego krew. Odpuszczenie upadków według bogactwa Jego łaski, nie według
Mm.
<laughs> Skąpości.
naszych starań, albo nie według Jego ograniczoności. Nie, On jest nieskończenie bogaty w łaskę wobec nas, bo nas kocha, bo nas zrodził z miłości. I sam na własne życzenie i z własnej nieprzymuszonej woli poszedł po to, żeby nas odkupić. W Jego krwi mamy odpuszczenie grzechów. Dla tych, którzy nie zauważyli albo zapomnieli, chcę zaznaczyć, że ta krew została przelana circa 2000 lat temu. To się już wydarzyło.
Tak.
Zapłata została dokonana za wszystkie twoje grzechy. I to zanim ty się urodziłeś. Więc siłą rzeczy nie ma znaczenia to, czy te grzechy, które zaczynasz liczyć, są przed dniem twojego nawrócenia, czy po dniu twojego nawrócenia, czy przed chrztem, czy po chrzcie, czy te, które przyjdą za tydzień i za rok. Zapłata za twój grzech jest zapłacona i jest kompletna.
Za grzech, czyli tak naprawdę <clears throat> za twój stan w grzechu, za twoje bycie w grzechu, za to, że grzech panuje nad tobą, że jesteś pod nim, a nie, że konkretny uczyneczek jakiś, nie?
Mhm. Tak.
Bo to on też w to trwa, tak, nie są wyłączone, oczywiście, że nie są, ale tu właśnie to jest ważne, żeby tą różnicę zobaczyć.
Uczyneczki nie są wyłączone z tego. Mhm.
Zresztą Dawid, który miał objawienie właśnie Bożej miłości, w Psalmie 103 pisze w 10 do 12 wiersza: nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani nam nie odpłaca według naszych win. Lecz jak wysoko jest niebo nad ziemią, tak wielka jest Jego łaska dla tych, którzy się Go boją. Jak daleko wschód leży od zachodu, tak daleko On oddalił od nas nasze nieprawości.
Mhm. Żeby rozwiać jakiekolwiek nasze wątpliwości w tym temacie, Paweł w 8 rozdziale listu do Rzymian zwraca uwagę już na taki chłopski rozum, po prostu kładzie przysłowiową kawę na ławę i mówi: kto ma cię oskarżyć?
Tak. Oskarżać.
No bo to, że naszym oskarżycielem jest diabeł, to Jezus na to zwracał uwagę, ale my się nie boimy potępienia ze strony diabła. Najczęściej się boimy potępienia ze strony Boga.
No właśnie.
Stąd się biorą nasze niepewności co do zbawienia i co do tego, czy jest nam wybaczone.
No to prawda.
I Paweł tam tak mocno pisze, kto ma cię oskarżyć? Czy Bóg, który cię usprawiedliwił? Czy Chrystus, który wstawia się za tobą, który oddał za ciebie swoje życie? Czy On ma być przeciwko tobie? Przecież Bóg, przecież Chrystus na twoją korzyść działali. Przecież wnieśli sami opłatę, zapłatę, która sprowadziła cię z powrotem z miejsca przekleństwa do miejsca błogosławieństwa. Z sytuacji, w której żyłeś w oddzieleniu od Boga, do sytuacji, w której możesz Go poznać. Pamiętacie te teksty, że życie wieczne jest, aby poznali ciebie i mnie.
Jeśli widzisz sens w tym, co robimy, podziel się dobrą nowiną z innymi. Subskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia i udostępnij ten film swoim bliskim. Obserwuj nas też na Facebooku i Instagramie. Dzięki!
Bóg, który cię nie oskarża, mówi o tym, że jesteś święty, nienaganny, że jesteś doskonały, że jesteś Jego dzieckiem, że żyjesz w czystości. I to nie jest w ogóle zależne od tego, jak ty się z tym czujesz. Jedyne oskarżenie, które trafia do ciebie, to jest oskarżenie diabła, który chce ci powiedzieć o tym, że Bóg cię nie zaakceptuje i co ty w ogóle chcesz od Boga, jak śmiesz w ogóle przychodzić do Boga. Ale to są słowa, które stoją w zupełnym przeciwieństwie do tego, co mówi o tobie Bóg. Za tydzień będziemy rozmawiać o tym, że poczucie świadomości życia w grzechu jest przyczółkiem, przez który diabeł ma prawo cię oskarżać, ale ty musisz się nauczyć reagować na te oskarżenia w odpowiedni sposób, czyli po prostu ignorować je i żyć w świadomości, że one są jednym wielkim kłamstwem. Do zobaczenia.